Siemano, dzień dobry, z tej strony Cyfer, gramy dzisiaj w Minecraft UHC, ale mamy Uncrafting Table, czyli możemy odkraftowywać rzeczy. To jest totalnie chora rzecz, ale wszystko opowiem wam za chwilę. Cześć, lubisz tańsze gry? Więc zapraszam cię na G2A, pierwszy link w opisie. Dobra, słuchajcie, jump boost. Stuwa, 20, true. Dobra, let's go, let's go, let's go. Każdy wybiega teraz ze spawna. Lecimy każdy, kurde, lebele w swoją stronę. Ja was witam bardzo serdecznie. Z tej strony Cyfer, słuchajcie. A to jest kolejny materiał na moim kanale. Gramy dzisiaj sobie w Minecraft UHC, ale Uncrafting Table. Generalnie możemy dzisiaj odkraftowywać wszystkie rzeczy, kurczę blade. Dobra, przede wszystkim bym sobie może to drzewo zebrał, bo jest mi potrzebne drewno, słuchajcie, żeby w ogóle cokolwiek wam dzisiaj pokazać. Standardowo oczywiście dajcie łapę w górę i słuchajcie, znać, co byście chcieli w kolejnym odcinku z Minecrafta, kurde lebele. Pozdrawiam oczywiście każdego z graczy, który jest tutaj na tabie. Mam nadzieję, słuchajcie, że zostawicie łapkę w górę i napiszecie w komentarzu, że byliście podczas tej rozgrywki. Dobra, kurde, mam 4 drewna, więc już wypadałoby, słuchajcie, biec troszeczkę przed siebie, ponieważ będę mógł skraftować kilof, a mam dosłownie minutę na to, żeby wykorzystać jump boost i speeda, którego dostałem, żeby móc się oddalić od graczy jak najdalej po prostu. Dzisiaj, tak jak wspomniałem, słuchajcie, mamy uncrafting table, co pozwala nam odkraftowywać rzeczy. W czym to robimy? A no w zwykłym craftingu, kurczę blade, tu nie ma nic specjalnego, że tak powiem, ale póki co muszę się oddalić, kurde lele, bo nie chciałbym w pierwszej chwili się na nikogo rzucić. Dobra, kurde lebele, widzę przed sobą wioskę, więc biegnę w pierwszej chwili chyba tutaj. Wydaje mi się, że to będzie najlepsza rzecz. W tym momencie, kurczę blade, nie wiem po co podskoczyłem, ale kończy mi się speed i za chwilę skończy mi się jump boost, więc będę mógł już bezpiecznie podróżować. Widzę w ogóle stąd portal, więc okej, będę miał skąd brać rzeczy. To na pewno, kurde lebele. Fajnie, jakby ten jump boost przestał działać, okej? Czy ja już mogę normalnie podskakiwać? Mogę już normalnie podskakiwać, więc teraz czym prędzej co? Muszę sprawdzić, słuchajcie, co jest w tych domach. Okej, to mi się, kurczę blade, w żaden sposób nie przyda. Chociaż mógłbym sprawdzić teoretycznie, czy czasami z Golden Nuggetów nie można zrobić sztabki, aczkolwiek byłoby to totalnie bez sensu, gdyby tak to działało, ale przede wszystkim robimy sobie, słuchajcie, crafting table i przydałyby mi się jakiekolwiek, kurczę blade, narzędzia w tym Minecrafcie. Dobra, 6 cobblestone'a już mam, więc mogę skorzystać teraz z craftingu, słuchajcie, i czym prędzej zrobić sobie podstawowe narzędzia, więc mamy już siekierę i mamy już kilof. W tym momencie w ogóle mogę pokazać wam, słuchajcie, na czym to wszystko będzie polegać. Mianowicie widzieliście, że mogłem sobie odkraftować crafting, który skraftowałem. Po drugie pytanie, czy ja mogę na przykład kilof? Mogę, kurde, kilof odkraftować. Jest gitara, naprawdę. Większość dzisiaj rzeczy, które skraftujemy, będziemy mogli, słuchajcie, z powrotem uzyskać jako surowce. To jest naprawdę dobra rzecz, ale przede wszystkim bym się pospieszył do tego portalu, który był gdzieś tutaj w pobliżu, gdyż iż ponieważ tam mogą być różne ciekawe rzeczy. Dobra, co tu jest? Co tu jest? Gdzie tu jest portal? Jest, kurde lebele! Dobra, mamy to. Jest portal frame i pytanie, czy będzie cokolwiek w tej skrzynce jeszcze. Ja myślę, że tutaj nikogo nie było i dokładnie mamy tutaj części zbroi i powiem wam najlepszą rzecz. Z tych części zbroi możemy na spokojnie skraftować sobie i złoto, i z motyki, kurczę blade też, więc mamy 25 sztuk złota, słuchajcie. I to jest bardzo, bardzo dobry start, bądź co bądź, kurczę blade. Ja oczywiście mogę jeszcze, słuchajcie, później się pokusić najwyżej Co najwyżej o ten blok złota, kurde lebele. Liczę, że on tutaj pozostanie do momentu, kiedy trafię wystarczająco żelaza. Dobra, potrzebuję przepalić sobie jeszcze jedno żelazo, słuchajcie, i będę mógł na spokojnie zebrać sobie te złoto. Jest mi ono potrzebne, bo bądź co bądź gramy dzisiaj w Minecrafta UHC przede wszystkim. I fajnie byłoby je sobie móc, kurde bele, zebrać, bo przyda nam się regeneracja zdrowia. To jest podstawowa rzecz, którą musiałbym zrobić. Oczywiście standardowo, moi drodzy, jeśli byście chcieli, kurczę blade, kolejny materiał, zostawcie łapę w górę. A także zapraszam was do rozgrywek, kurde lebele, które dzieją się na streamach. Dobra, przede wszystkim, czy ja mogę na przykład taką magmę odkraftować sobie w cokolwiek? Nie mogę, więc to jest, kurde, nieprzydatne. Ale mam pewien pomysł, słuchajcie, ponieważ jest tutaj chyba jeden ukryty crafting. Aczkolwiek, dobra, ze złotem to nie działa akurat, więc trochę sadgę, szczerze mówiąc. Będę musiał zrobić to samo, słuchajcie, z żelazem. Ale o tym opowiem wam za chwilkę, jak już to żelazo, kurde, w jakiś sposób pozyskam, nie? Ej, przecież ja mogę... No przecież, kurde, ale przecież ja mogę sobie odkraftować, słuchajcie, wszystko, czego potrzebuję. Pięknie, ładnie, dobra, w tym momencie żadnych jabłuszek, kurde, lebele. Dobra, ale ja mam, słuchajcie, pewien plan. Mam pewien plan, który będę chciał zrealizować. Tylko żeby go zrealizować, musiałbym najpierw zdobyć przy okazji jeszcze... Chociaż nie, trzciny nie potrzebuję, mam w zasadzie książkę, więc mam wszystko, czego potrzebuję, słuchajcie, żeby zrobić sobie enchant. Więc pora chyba wejść w drugi poziom mojego planu, ponieważ pierwszy poziom to jest oczywiście, słuchajcie, możliwość zrobienia sobie enchantu, którą już spełniłem. Ale po drugie, jesteśmy tutaj przy bardzo, bardzo wysokich górach. Możecie zadać mi pytanie, słuchajcie, co w związku z tymi bardzo wysokimi górami? Otóż pod górami znajduje się coś specjalnego. Jak odkraftujesz zużyty kilof, to masz nowy. Pepo, szajno, tak to działa. Ała, nie bij mnie, proszę. Okej, dostałem strzały. What? Czekaj, aha, to chyba gość znalazł jakiś kurde ten na strzały. Dobra, ja i tak potrzebuję jeszcze żarcie, nie, żeby sobie porobić, bo nie mam kompletnie nic. Więc kurde, jakiekolwiek żaryło mi jest potrzebne i ja bym teraz szedł pod tą górę, nie? Coś mi, słuchajcie, mówi, że tutaj będzie opuszczone miasto. Okej, dobra, widzę pierwszego emeralda, słuchajcie. Czy emeraldy są mi jakkolwiek potrzebne? No to jest pytanie, kurde, bele z górnej półki, ponieważ nie jestem pewny, czy nie istnieje z niego specjalny rodzaj, słuchajcie, craftingu. Tak samo jak na przykład z żelaza jest, to mogę wam zdradzić, jak i z diamentów jest specjalny rodzaj craftingu. Tak samo oni już wiedzą, powiedzmy, bo sprzedałem im ten protip, jeśli by chcieli, kurczę blade. Ale muszę pozbierać, słuchajcie, 9 żelaza, no i najlepiej zejść, kurde bele, jak najniżej tak naprawdę w najkrótszym czasie, ponieważ przede mną jest jedna bardzo ważna rzecz. Zrobić sobie specjalne uzbrojenie tutaj, które będzie mi niezbędne, słuchajcie. Dobra, pytanie moje jest takie, dobra, tutaj jest zejście i dalej jesteśmy pod górą, nie? Tutaj może być Ancient City, tak mi się przynajmniej wydaje, kurde, nie znam do końca zasad pojawiania się tego Ancient City, ale bardzo bym chciał wiedzieć, nie? Na jakiej zasadzie. Wiem tylko, że to się pojawia pod wielkimi górami. Dobra, mamy kurcze blade żelazo, pięknie, ładnie, 9 sztuk. Jedyne co muszę zrobić to kurde, a no raczej nie tak, to mi raczej nic nie da, ale muszę je przepalić i jak tylko je przepalę, to będę miał, słuchajcie, coś specjalnego.
Dobra, kurde lebele, robimy tak, robimy sobie drugi piecyk, bo jest mi to po prostu potrzebne w tym momencie. Dwa razy szybsze przepalanie, dwa razy lepsze, wiadomix. Sneak 100, okej, widzę, że już ktoś znalazł miasto w tej grze. Także mamy problem, bo w tym mieście mogą być w teorii koksy, nie? Więc niefajna sytuacja by była, jakby kurde bele wszyscy je zdobyli, kurde bele, poza mną. Plus tam mogą być co? No jeszcze jakieś fragmenty chyba zbrojek, jeśli dobrze pamiętam. Chociaż powiem wam szczerze, za dużo po tych miastach to ja nie chodziłem. Dobra, zostały mi tylko dwa bloki do przepalenia i mamy to, słuchajcie, mamy to, będziemy mogli zrobić specjalne uzbrojenie dla nas. Ja już wam pokazuję, słuchajcie, o co mi chodzi, ponieważ jest tutaj specjalny, dodatkowy crafting. Właściwie są takie trzy specjalne craftingi, ja robię jeden z nich i w tym momencie, słuchajcie, zyskałem naprawdę kozacką zbroję, jeśli o mnie chodzi. I całkiem spoko pozostałe wyposażenie. Co więcej, mogę sobie odkraftować narzędzia, których nie będę używał, bo na przykład takiej łopaty albo motyki to ja w ogóle nie potrzebuję, więc jest to czym prędzej odkraftowuję. I w tym momencie na pełnym speedzie mogę zejść, słuchajcie, na dół i szukać kolejnego miasta opuszczonego. Mam nadzieję, że gdzieś tutaj, kurde, balena nie trafię, nie? Jak wy znaleźliście te miasta, to ja też je znajdę. Jestem, kurde, przekonany, że gdzieś pode mną będzie tutaj miasto, bo tu jest wielka, wysoka góra. Co więcej, są tu dwie wielkie, wysokie góry, więc obstawiam, że nawet mogą być dwa miasta, słuchajcie, w pobliżu. Tak jak zresztą Kubo spisał, że są dwa, więc ja powiem wam, że jestem nawet przekonany. Ale tak tylko odnoszę wrażenie lekko. Dobra, 41. Może ja będę się kopał w tą stronę, aczkolwiek jest ultimate sposób. Aha, nic nie widzę wokół mnie, no to lekko lipa. Jest plan, jest plan, jest plan, czekajcie. Robimy takie coś. Jak to mówi widzowie klasyk, takie coś z takim czymś bez takiego czegoś, kurde, lecimy przed siebie. O kurde, o kurde, jest jaskinia. What the fuck? Co to za jaskinia w ogóle jest? Jest skalk, dobra, to jest dobry znak, kurde lebele. W szczególności, że jak na razie nie ma włączonych mobów, więc nie muszę się obawiać o to, że mnie tutaj jakiś warden zje czy coś takiego. Ja muszę, kurde, czym prędzej biec, słuchajcie, i szukać tego Ancient City! Okej, jest elegancko, jest elegancko. Pierwsza skrzynka i mamy tutaj lure i mamy efficiency, okej, taki totalnie useless. Przy okazji regeneracja. To jest, kurde bele, dobra sprawa, powiem wam. Ale przede wszystkim pozostałe skrzynki muszę sprawdzać, bo jest tutaj, słuchajcie, szansa na dostanie naprawdę dobrych enchantów. A przede wszystkim jest tu szansa na koksy. Koksy to jest kozacka sprawa, okej, what the fuck. Dobra, mamy kurde lebele w takim razie tutaj, to się chyba nazywa, nie wiem jak, kurde, i nawet mnie to szczerze mówiąc nie interesuje, ale wchodzimy tutaj na podwyższeniu, słuchajcie, prot 4 spodnie, okej, moje spodnie co jak co, mają torcy, mają inne efekty, ale prota to one nie mają, więc z chęcią je sobie podmienię i rozejrzę się jeszcze, czy gdzieś tutaj nie ma jakichś skrzynek, bo przydałoby się, słuchajcie, zobaczyć, czy naprawdę nie ma gdzieś tutaj, aczkolwiek mamy tutaj, słuchajcie, specjalny blok, jakim jest wełna. Z tej wełny akurat się nic nie da, okej, rozumiem, szanuję. A, ludzie, jeszcze taka mała sprawa, nie wiem, czego wy się boicie, jest włączony peaceful i jak na razie Warden pojawić się nie może, więc tak szczerze możecie biec sobie po tym mieście. Nie wiem, jakie macie do tego zdanie, słuchajcie, widzowie. Swoją drogą możecie napisać w komentarzu, czy chcielibyście, żeby taki Warden mógł się pojawiać podczas rozgrywki. Ja osobiście powiedziałbym, że nie chciałbym, ale, że tak powiem, no zdam się na was, kochani widzowie.
A, kurde, jest potka moja! <laughs> Łatwo z tobą, make fake. Dobra, był tam trim silence'u, ale mnie, kurde, on za bardzo nie interesuje. W takim razie to miasto chyba jest, słuchajcie, już w pełni, że tak powiem, posprawdzane. Jeśli jest tutaj makkwacz, nawet bym, kurde, to przewidywał. O kurde, o kurde, oni nie wiedzą, widzowie, pog! <laughs> Oni tego nie wiedzieli! O mygy, naprawdę ktoś zostawił, kurde, zbroję dla konia. Ej, ale unlucky dla ciebie, make fake, nie? Ja już, kurde, widzowie, jestem ustawiony do końca tej gry, naprawdę. Trust me, I am engineer, kurde, lebele, dobra. Pytanie, czy coś tutaj jeszcze będzie? Możliwe, że ktoś jeszcze tu pozostawił jakieś te. W ogóle to leci do lawy, żeby czasami sobie ktoś, kurde, nie wziął tej zbrojki. I teraz czas, słuchajcie, na ukryty crafting number 2, ponieważ ukryty crafting jest również dla diamentów, kurde, i diamentowych itemów. Więc ja muszę zrobić sobie teraz miejsce w ekwipunku, więc wywalam wszystkie zbędne itemy. Ja już nawet nie mam po co, kurde, robić sobie enchantów w tej chwili. Wystarczy, że ubiorę na siebie te diamentowe, specjalne przedmioty. Co prawda, spodnie, kurczę blade, no. Aha, <laughs> założyłem sobie spodnie z Curse of the Binding. Nie, naprawdę możecie, słuchajcie, wysłać serduszko dla mnie w komentarzu. <laughs> Serduszko wsparcia, proszę was, kurde. Co ja w ogóle zrobiłem? Czy ja naprawdę ubrałem sobie spodnie, których nie mogę zdjąć? To jest prawda, to jest w ogóle 14 obrażeń, co są za rzeczy chore? Dobra, w każdym razie, ja muszę się teraz postarać, słuchajcie, znaleźć jeszcze parę ważnych rzeczy. Mianowicie muszę znaleźć, kurde, tak naprawdę jakiekolwiek jabłka sobie. A więc jeszcze dużo przede mną, szczerze mówiąc. Trzymajcie kciuki, moi drodzy. Te, to jest podwójne miasto, dwa portal frame'y są. What the hell? Ej, jeszcze nigdy nie spotkałem miasta takiego wielkiego. To jest, kurde, widzowie, metropolia. Do Trójmiasta trafiliśmy w tym Minecrafcie, nie? Ale bez sensu taka wieża, kurde. Nic w ogóle tam nie ma ciekawego. Co tutaj mamy? Tutaj mamy obrobiony teren. Okej, czyli tak to wygląda. Czyli w sumie, wiecie co wam powiem? Opłaca mi się już iść na powierzchnię i zbierać jabłka. What the fuck? Tak, Kilof Fortuna 69. Okej, to się zgadza. O kurde. Ty, właśnie zdałem sobie sprawę z czegoś. Czy ja mogę zrobić tutaj... Czy ja mogę zrobić tutaj, słuchajcie, motykę, która ma... Aha, ona nie ma fortunki. Okej, nieważne. Anyway, tak naprawdę. Wydaje mi się, słuchajcie, że w dzisiejszym materiale naprawdę dużo będziemy mieli klepania przed sobą. No, to nie jest raczej jakieś wyjątkowe, że to powiem. Ja pierdyle, koks, koks, ja! <laughs> Ktoś zostawił go tutaj! O mygy, moi drodzy, dobra, to jest szczęście 1 na milion po prostu w tym momencie. Jak jeszcze gdzieś tutaj jakiegoś znajdę, to naprawdę uśmieję się i to potężnie. I to jest w ogóle kilof efektywność 20, nie? To mi się podoba, słuchajcie, to mi się podoba. Ja jeszcze chcę namierzyć teraz emerald, nie? Jedyne co chcę, zobaczyć, czy nie ma czasami jeszcze kompletu emeraldowego. Jakby był emeraldowy, to coś czuję, słuchajcie, że to jest totalny win w moment, nie? Dobra, w każdym razie polecam wszystkim powoli zmierzać ku powierzchni, ponieważ rozpoczynamy już niedługo PvP.
Nie. Dobra, zobaczymy, czy jest, słuchajcie, zestaw z emeraldów. Mam w tym momencie fortunę 69. Zbieżność liczb przypadkowa oczywiście. Rozwalamy, kurde lebele, i w tej chwili mam ponad stack emeraldów. Dobra, sprawdzam. Jeśli jest, słuchajcie, jeszcze jeden komplet, który robi się z tego, to naprawdę jestem w domu, nie? Ale nie ma takiego kompletu. Kurde lebele, a mógł być, zaznaczam. Dobra, nie ma to tamto. Jak się nie ma, co się lubi, to się lubi, co się ma, moi drodzy, nie? Dobra, sprawdźmy, słuchajcie, co przemawia za tym złot. Kurde, why to jest, kurde, w ogóle wyjaśnij mi ktoś, czemu z jabłka robi się 9 czerwonej wełny? Ja kompletnie tego nie rozumiem, okej? Okidoki, więc słuchajcie, moi drodzy, PvP wystartowało. Od tego momentu możemy się klepać z wszystkimi innymi graczami. Co to oznacza? Mamy przekichane, bo gdzieś tutaj, słuchajcie, jest diatom. Dobra, ale moje pierwsze, że tak powiem, postanowienie to będzie w ogóle znaleźć jakiegokolwiek przeciwnika, nie? Troszeczkę nam się skurczyły, że tak powiem, szeregi. Dobra, pytanie moje jest takie. Ile jestem w stanie przetrwać w takim procie? Mam na sobie prot 12 klatę i prot 4 spodnie żelazne. Nie wiem, kurde bele, ale się domyślam, że raczej niedługo. Dobra, tu mamy sypki śnieg. Bardzo bym nie chciał do niego wpaść, bo jest to akurat... A, kryptonit na mnie w tym momencie, no totalnie bym ugrzązł, jakby kurde bele tam wpadł. Auć. Ty, ja mam sobie feather falling, nie? 21. Czy to znaczy... Okej, mogę pół serca stracić, więc... Wróć, nie chcemy skakać z żadnych wysokości, bo szkoda HP. Ty, tu są... <gasps> Tu jest wełna, tu jest wełna, tu jest wełna, z wełny można robić... No, o, panie drogi! Dobra, co z tego, że tam Projectile Protection ktoś ma? Mnie to nie interere, panie drogi, kurde lebele. Ja tu se robię crafting łuku. <laughs> Z łuku mogę w ogóle 3 zrobić z powrotem te. No to nieźle, że tak powiem. Dobra, pytanie, gdzie są, kurczę blade, wszyscy gracze? Mam nadzieję, że za chwilę, słuchajcie, znajdziemy kogokolwiek. A i mam nadzieję, że to nie będzie Diatomic Mars. Serio, nie chcę z nim pierwszym walczyć. O, dobra, widzę graczy, widzę graczy, dobra. Mamy co nieco, że tak powiem. Dobra, może teraz tak taktycznie w tego pana bym poleciał. Jakiś parówek tutaj nam, kurde, biega. Dobra, kurde, cwaniaczku, że tak powiem. Zadyszkę. Mam plan, mam plan, słuchajcie. Jemy, kurde, koksika i pięknie w pana wjeżdżamy. Pan tutaj bez tarczy, więc nie ma większego problemu, kurde, dla mnie. Dobra, pięknie, ładnie. Pierwszy, kurde, pokonany. Muszę uważać tego cwaniaczka. Będzie chciał na pewno zgarnąć te itemy. Gorzej, że nie mam już koksa. What the fuck? Dobra, podmieniłem sobie moją klatę na jego. Dobrze, że kurde nie była za <laughs> mocna, kurde, bele wymiana tutaj. Dobra, mam plan, mam plan. Muszę sobie regenerację trzymać. Ile mam jeszcze regeneracji? A, nie mam już nic, okej. To jest na 22 sekundy regeneracja dwójka, więc żeby cokolwiek przeżyć, będę musiał ją, kurde, wypić jeszcze przed walką najlepiej, nie? Gdzie ten ziomek z żelaznym setem się podział? Halo?
Halo, panie uciekinier, gdzie pan, kurde? Panie Ferdek, no. Nie wiem, kurde, ziomek. O, jest tutaj, jest tutaj! Dobra, cwaniaczek idzie w tą stronę. Kurde lebele, moje strzelanie z łuku to jest kompletna tragedia. Ja dawno tego nie robiłem, kurde. Dobra, na szczęście widzę dokładnie, gdzie jest ten śnieg niefajny. I to jest gamasek, dobra, lecę, kurde, w niego jak w nowy rok. Oj, panie drogi, kurde, widzę, że tutaj sypki śnieg chcemy uniknąć, co nie? Wydaje mi się, że niestety, przyjacielu, ale sypki śnieg będzie mi na rękę, kurde bele, w walce z tobą. On chyba się... Jest tu cwaniak, jest cwaniaczek, kurczę blade. Dobra, siemano. Nie opłaca mi się tutaj wchodzić, nie opłaca mi się wchodzić za nim. Okej, skopał się na dół. Dobra, pięknie, ładnie, trafiłem go raz. Znowu mi, kurde bele, gdzieś uciekł. Wiecie co, ja go chyba oleję tutaj. Chociaż z drugiej strony mógłbym teoretycznie spróbować go wepchnąć w border. Czy mam tutaj knockback? Nie mam knockbacka, szkoda. Aczkolwiek border za chwilę zrobi za mnie wszystko tutaj, nie? Więc wystarczy, że poczekam i nie dam temu cwaniakowi wyjść z tego śniegu. Masz przekichane, kumplu, no co ci poradzę? Czy w ogóle mogę upieczonego kurczaka? Nie mogę odkraftować, szkoda. Mam wrażenie, że on chyba uciekł stąd, wiecie? Nie wiem czemu mam takie wrażenie. Może dlatego, że już przeszedł border trochę, a on dalej nie wychodzi. Albo długo wstrzymuje oddech, nie? Dobra, idziemy stąd. A, przy okazji odkraftuj sobie. A nie, to ja nie będę odkraftowywał. Mogę sobie na podmiankę trzymać. Dobra, ziomek definitywnie mi jakoś uciekł. Nie wiem, gdzie jest. Bo border pewnie przyszedł. Jak ma itemy, to weź go wytepaj z klatki gdzieś na mapę losowo, Kubos. Dobra, zaczyna być naprawdę ciasno, jeśli o to chodzi. Zaczynamy wokół tych dwóch gór w ogóle grać. Między dwoma szczytami, słuchajcie. Ja nazywam Zakopane to miejsce od teraz. Więc walczymy w Zakopane, słuchajcie. Nasza miłość w Zakopane będzie trwać tutaj. Ja mam już 7 refili, więc bardzo, bardzo mi się to kurde podoba. Dobra, tam ktoś jest, tam ktoś jest, tylko nie wiem, kto to jest. To może być spoceniec jakiś. A na spoceńców raczej bym uważał, słuchajcie. Ale jest ich dwóch. No, na pewno dwóch spoceńców to nie jest. Przy okazji, kurde bele, mój fall damage bije mi czasami po pół serca, więc generalnie mogę schodzić przy tego użyciu. Tylko muszę pamiętać, żeby sobie wyregenerować to życie, więc biorę, kurde bele, tego jak najszybciej potkę. Biorę kolejną i mamy tutaj, słuchajcie, OWKP, czyli jest pierwszy ze spoceńców, że tak powiem. Dobra, kurde lebele, muszę w niego nawalać. Pięknie. Siadło, kurde. Tak to się robi, kurde lebele. Dobra, plecy Warkosa. Oj, Warkosa, powiem ci, tutaj, kurde, kręcisz koło nosa się, Warkosa. Pięknie, ładnie, kurde. Dobra, panie drogi. Dwa razy na strzał, pięknie. Oj, kurde, dostałem poważny cios. Czas na potkę. Potka wypita, pięknie, regenerujemy sobie HP. Co tu się przepala? Co tu się przepala? Złoto, zabieram oczywiście, kurde lebele. Nikomu tego nie oddam, to nie ma to tamto w ogóle.
Panie Warkosa. Oj kurde, ty mi latasz koło nosa, powiem ci, Warkosa, nie podoba mi się to bardzo. Złapał mnie w pajęczynę. Panie, proszę mnie tu nie pajęczynować, mnie się to nie podoba absolutnie. Dobra, potkę sobie oszczędzam. Jak na razie tak, Warkosa, kurde bele, tutaj na pajęczynki gra. Nieprzyjemna strategia, że tak powiem. Mógłbym spróbować w sumie, słuchajcie, skraftować sobie też takie pajęczyny, chociaż nie wiem, czy to się robi ze stringów w tej chwili, czy z czego tak naprawdę. Dobra, piję se potkę, niech będzie, wypitet. Kogo my tutaj mamy? Kotsu Gaming, okej. Jest jakiś cwaniaczek w takim razie, który ze mną walczy. Podoba mi się to, że stawia mi jakikolwiek opór, nie? Z tego co widzę, chyba zostało mu low HP. Nie wiem też, czy ma refile przy sobie cwaniaczek. Okej, to było bliskie. Ma refy niestety. Kurde lebele. Dobra, i ziomek, kurde, robi tutaj competition doskonałe. O kurde, zrobił taki obrót, że no nie wiem, widzowie, ten chłop to chyba nie ma karku w tym momencie, nie? Dobra, pijemy, kurde, potem. Muszę się tutaj cały czas napocić, że tak powiem. Bo bez poty się można spocić, kurde, podczas pojedynku z takimi cwaniaczkami. 15 sekund regeneracji jeszcze mam. Czy jeść refila? To jest ważne pytanie. Mam trochę głodu. Dobra, zjem se kurczaka na razie. Coraz więcej graczy w ogóle zbiera się tutaj. Mamy dwuatomowego Marsa, słuchajcie, w trymowej zbroi. Okej, to jest emeraldowa, połączona, kurde, lebele z... Tak naprawdę z diamentową. Oho. Dobra, refek. Dobra, jest pięknie, pięknie, ładnie. Pan tutaj refila też zjadł. Dobra. O kurde, tu będzie wymiana ciosów, słuchajcie, powolna. To jest slow gaming. Okej. Okej, muszę się skupić, bo jak za bardzo się tutaj rozpędzę, to mnie rozwali. Dobra, pięknie, zjadłem, zjadłem, zjadłem. Regeneracja na 2 sekundy. Mam plan, mam plan, mam plan. Zjem sobie kolejnego refka. To jest mój genialny plan, oczywiście. Jeść, kurde! To jest genialny plan, słuchajcie. Nie ma to tamto, że tak powiem. Dwuatomowy. O, kurde lebele. Damy se radę, damy se radę, damy se radę z dwuatomowym. Icnok jest tutaj, dobra. Nie wiem, czy podmiana faktycznie była dobra, słuchajcie, na te żelazne spodnie z Prot 4 Curse of the Binding. O kurde, on jest na koksie! O nie, nie podoba mi się to, absolutnie. Refill? Dobra, refek zjedzony, mogę sobie trochę pouciekać. Będę miał tego cwaniaczka na plecach, on teraz ma resistance, więc to mi się bardzo nie podoba. Walka z dwuatomowym Marsem tam się toczy. Potki zostały mi dwie, jak tam moja zbroja? Powoli, powoli się kruszy, szczerze mówiąc. Niestety przy większym damage'u tak jest, że zbroje, słuchajcie, kruszą się znacznie szybciej. I tam w ogóle ktoś chyba płynął łódką, okej. Nie wiem, nie wnikam, kurde bele. W każdym razie mogę spróbować tutaj lekkiego doklepania przeciwników. Okej, mam wjazd w plecy. Szybki potek. No i pięknie, jestem spocony, a nie spocony. O, panie drogi, ale lawa to mi za dużo tutaj nie pobije, kurde lebele. Szczególnie jak mam regenerację, więc ja bym sobie bardzo chętnie w niej popływał. Okej. Mam plan, mam plan, słuchajcie, spodnie mi puściły.
Pijemy, pięknie, pięknie, ładnie, dobra, to mi się podoba. Chłopaki się tam kąpią razem. I teraz make fake, kurde, dostał na łeb na dzień dobry. Okej, dwuatomowy. Dwuatomowy tutaj, kurczę, blady zawrót głowy mi zrobił. Podmiana klaty na szybko. Wymiana, kurde, seta, słuchajcie. To jest najlepsze, co mogę zrobić w tej chwili. Nie mam zbytnio innego wyboru, kurde. Jak nie wymienię seta, to zaraz mi padnie. Takie ma to do siebie to, że mamy zwiększone obrażenia. Że niestety nasze rzeczy dużo szybciej się zużywają. Dobra, jest tutaj kiknoczek, więc mogę go, kurde, bel spróbować zaatakować. Okej, dostał kryciol. Kryciol numer 2. O Jezus, ty masz już dętkę, kolego. Ty już masz tutaj dętkę, to w ogóle nie ma dyskusji żadnej. Pięknie, ładnie, dobra. Kolejny przeciwnik został pokonany i zebrałem jego refile, zarąbiście! Dla mnie to jest bardzo dobra sytuacja. Zbliżamy się powoli, słuchajcie, do finału. Jest nas już chyba tylko 4 w tej chwili, albo 5 ewentualnie, bo tam chodzi jeden po górach sobie. Się góral, kurde, znalazł podczas naszej rozgrywki. Dobra, słuchajcie, border idzie w kolejnym, że tak powiem, fazie. Musimy się skupić na tym, żeby, kurde, rozwalić tutaj kolejnych cwaniaczków. Warkosa i dwuatomowy to póki co dla mnie największe zagrożenia, z tego co mi się wydaje. Chociaż z drugiej strony mamy też Makefake'a, który, no, wygląda sus jak na mnie trochę. Gorzej, że kurde bele, oni mają te walone pajęczyny, których ja nie mam osobiście ani jednej sztuki, więc mogę zrobić coś innego. Kurde, to mi się nie udało akurat. Dobra, wlechałem pięknie. Oj, panie Makkwacz. Panie Makkwacz, dwa hiciory tu wleciały. Zrobię ci, kurde, wory. Dwa hiciory. O kurde, plecy. What the help? Dobra, uratowałem się w ostatniej chwili. Dobra, Makefake, kurde, skoczy na dół. Przeżył. Nie mam strzału, więc walił, kurde, bele ten łuk. Muszę się wyregenerować jakkolwiek. Dobra, kurde lebele, co tutaj jest przede mną? Przede mną jest, kurde bele, sam środek. Piękna sytuacja dla mnie, bo już niewiele zostało tutaj do limitu graczy, że tak powiem. Jest nas dalej 5, nie? W ogóle tutaj się jeden chowa po górach. Z tego przynajmniej co mi się wydaje. Mamy też dwuatomowego, który jest na dole, czyli Dexona inaczej mówiąc. Pozdrawiam cię, Dexon, bardzo serdecznie. Dobra, zobaczymy sobie, co się dzieje na spawnie, na boksie spawnowym. Obstawiam, że dokładnie nic się tutaj nie dzieje. Aczkolwiek daje mi to fajny higher groundzik tutaj, żeby sobie spojrzeć na dół. Aczkolwiek no nie będę tutaj siedział, nie? Bo to byłoby, kurde, skybase'owanie. A ja parówką nie jestem, że tak powiem, aż taką perfidną, żeby skybase'ować przeciwko moim przeciwnikom, kurde lebele. Dobra, Warkosa, spadasz na dół. Dobra, wszedł mi kryt, wszedł mi kryt. O Jezus, koleżko. Nie wiem, co to był za dźwięk. Nie podoba mi się on absolutnie. Dobra, ktoś idzie na plecy. Dwuatom. Dwuatomian diatomu. Dobra, co mamy tutaj? Taurek, siema.
O kurde, mam lipę sytuację. Jedz, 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 jedz. Kurde bele, blisko byłem padnięcia, a blisko byłem dobicia pewnie. Znając żyćko, Taurkowi za dużo nie zostało. Okej. Pięknie. Obstałem, że ostatni hicior. Dokładnie! Oh my god! Dobra, są jabłka, są jabłka, mam jabłka! O kurde, ale siadło, ale siadło w tej chwili. Warkosan. Warkosan sodu. Kurde, dwuarkosan sodu tutaj na mnie, warkosan sodu, kurde, leciał. Dobra, bierę to, bierę to, bierę to. Nie ma tu nikogo, nie ma. Dobra. Szybko, kurde. Mam panic mode activated w tej chwili, nie? Dobra, mogę zjeść kolejnego. Ja mam plan, ja mam plan. O, już go nie zrealizuję w tej chwili. O kurde, o kurde, mam oklep. Dobra, jest. O nie, o nie, mam lipę, mam lipę. Higher Grandzik jest jego. Oj, zdecydowanie w tej chwili. Dobra, dwuatomian Marsu. Dwuatomian Marsu, kurde lebele. Cząsteczka, słuchajcie, diploidalna. Jestem złapany w pułapkę. Mam problem, mam problem. Fucking shit! To gumisie skaczą tam i siam. No, bo każdy gumiś to fajny miś, nie? Kurde lebele, 2 HP. No, teraz będziemy sobie, kurde, tak patrzeć w oczy, tak, Makwacz? No, dokładnie. No, dokładnie, kurde. No i mnie dobił, kurde, parów. Cóż mogę powiedzieć, moi drodzy? Nech. Okej. Dobra, nie wiem, co tu się dzieje, ale został nam tylko dwuatomian Marsu i <laughs> został nam tylko Mak Kwaczek, słuchajcie, więc ja jestem ciekaw, kto to wygra. Czy dwuatomian Marsu, słuchajcie, pokonuje Make Fake Goata? Naprawdę. Możecie napisać w komentarzu, słuchajcie, jak obstawiacie. Okej. Ale wjechał mu w plecy! Oho. Dobra, moi drodzy, no cóż powiem, dziękuję bardzo serdecznie za oglądanie. Do zobaczenia w kolejnym materiale już niebawem. Cześć.